Jeszcze w tym roku rozpocznie się remont w Muzeum Okręgowym w Sieradzu. Radni zgodzili się na poręczenie przez powiat sieradzki 1 200 000 złotych kredytu. Siedziba Muzeum Okręgowego w Sieradzu to najstarszy na sieradzkim rynku budynek. Został zbudowany w XVI wieku i wymaga pilnego remontu. W najgorszym stanie są piwnice z pięknymi kolebkowymi sklepieniami. Wiadomo na pewno, że od 1940 roku nie było tam żadnych remontów.
Właściwie one piwnice nie były remontowane generalnie od czasu przejęcia muzeum, a tego obiektu na muzeum, a przejęcia tego obiektu na muzeum dokonali jeszcze Niemcy w czasie okupacji w styczniu 1940 roku. Mamy dokładny opis, jaki był makabryczny stan tego wszystkiego. Właśnie w takim opisie odnalezionym teraz w archiwum. Także remont piwnic nie był generalnie robiony.
Od tamtej pory niewiele się zmieniło. Przez lata piwnica była wykorzystywana jako kotłownia i skład opału.
Dlatego te piwnice są zawilgocone, zagrzybione. Remont będzie polegał na całkowitym osuszeniu piwnic, na wykonaniu nowoczesnej pionowej poziomej izolacji tego obiektu.
Powstaną tam nowoczesne sale wystawiennicze. To tylko część projektu od elekcji królów Polski do epoki internetu, sieradzka starówka historycznym i kulturowym dziedzictwem regionu. Drugi etap to generalny remont budynku przy ulicy Sukienniczej, który zostanie również rozbudowany.
Ma bardzo ładną fakturę ceglaną i stąd w porozumieniu z panią konserwator ustaliliśmy, że ta ściana od ulicy Zamkowej, od ulicy Sukienniczej zostanie wkomponowana w ścianę nowego budynku przebudowanego.
W tym budynku powstanie Muzeum Arego Sternfelda, twórcy współczesnej kosmonautyki. Znajdą się w nim pamiątki po wielkim uczonym, który urodził się w Sieradzu. Całość będzie kosztowała prawie 3 miliony złotych, ale powiat nie ma środków w budżecie. Dlatego radni musieli zdecydować, czy poręczyć muzeum kredyt.
Bez tego kredytu nie jesteśmy w stanie wywiązać się ze zobowiązań, jakie ciążą na nas w związku z rewitalizacją Starówki Sieradzkiej. To, co żeśmy się zobowiązali zrobić, musimy zrobić, ponieważ jakiekolwiek odstępstwo może spowodować zawalenie się całego projektu.
Chodzi o wartą ponad 40 milionów rewitalizację sieradzkiej Starówki, współfinansowaną z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Być może dlatego nie trudno było przekonać radnych także z opozycji do głosowania za poręczeniem kredytu.
Jeżeli ich przy tej okazji nie wyremontujemy, no to wiemy, że problem z placówkami kultury zawsze był duży, zawsze brakowało pieniędzy i od początku powiatu właściwie ten temat cały czas się przewijał. Także jedyna okazja, żeby to zrobić.
Prace w muzealnych piwnicach rozpoczną się jesienią. Muzeum Arego Sternfelda powstanie do połowy 2013 roku.